No cześć, witam w trzeciej części tego poradnika, gdzie rysuję strój Naruto, znaczy strój ninja, no tak. Jak widzicie, dorysowałam tutaj bandaż za opaską. Twarzy nie ma, pokażę, nie ma, bo ciągle mi nie wychodzi. I to tak nie wychodzi, że... Znaczy ogólnie uważam, że umiem rysować twarz, niektóre mi wychodzą świetnie, ale po prostu coś z tą postacią nie współgra ta twarz. Nie wiem dlaczego. Dobra, to rozpocznijmy kolorowanie. Dobra, na początku pokolorujmy opaskę na czarno. Jeszcze, o, właśnie to jest ta paleta kolorów. Używam tylko tych czterech kolorów, no bo bandaże i kratka nie muszą być pokolorowane. Więc to jest bardzo dziwne, lecz tylko cztery kolory poszły w ruch. I chyba już nie zrobię tej czwartej części opisowej, bo tu teraz staram wam się wszystko opisywać. No. O! Jeszcze to w zasadzie może być czarne. Tak. To może być w zasadzie czarne. Tylko właśnie mam jeszcze problem z opaską. Czy ją zrobić czarną, czy granatową? To obramowanie tej opaski. To ja ją zrobię na końcu, kiedy już się zastanowię. A ogólnie jeszcze trochę sobie pogadam o kredkach Bambino, bo uważam, że kolorowanie to jedna z przyjemniejszych spraw w trakcie rysowania, całego procesu tworzenia postaci. No. Więc w ogóle kredki Bambino towarzyszyły mi od najmłodszych lat. Kryptoreklama, uwaga, bardzo je lubię, tak. Wiem, że zamulam, jak to mi koleżanka powiedziała. No, ale No. <laughs> O, złamała się. Właśnie. To, co jest złe w kredkach Bambino. Że się łamią. Kredki Bambino. Je. Chyba że jestem aż taka niedelikatna, że tylko mi się w rękach łamią. No nie wiem. Ale ogólnie miałam już bardzo dużo tych opakowań kredek Bambino i zawsze, no przynajmniej jedna mi się złamała. Jak nie więcej. Albo one są z takiego tworzywa wykonane, bo one są z grafitu wykonane, tylko są obłożone. Ojej. <laughs> Okej, widzicie, jak ta kredka się nam bardzo ładnie połamała? Na trzy części. Dobra, to dokończę wam, bo... Dobra, odłożymy już, nie nadwyrężajmy. To była ta kredka? Nie, tutaj. Okej. Sekunda. Jak widać, kredka się rozwaliła nam i muszę rysować tylko tą częścią. O Jezu. Poczekajcie chwilę, bo właśnie są problemy techniczne. Dobra, to już tą jeszcze zostawię. O, praktycznie już skończyłam kolorować, ale to jeszcze zostawię. No. O. A tą przełożę te kredki. Uwaga, tutaj przekładam je, żeby mi nie przeszkadzały. A tą pokoloruję, stwierdziłam, że pokoloruję sobie tą zieloną kredką, stwierdziłam, że pokoloruję sobie tą większą część z naszej sukieneczki. A tak ogólnie to piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich poradników z mojej strony, bo mam pomysł dotyczący ich, tylko oczywiście jak wam będzie się chciało oglądać, a tego pomysłu wam teraz nie zdradzę. Tylko jak będziecie ciekawi, to sami mnie o niego zapytacie. Lub nie. Ale ogólnie mam pomysł na taki rodzaj filmików z rysowania. Dobra.
A tak ogólnie te filmiki kręcę komórką. Tak, zdecydowałam się kręcić komórką, a nie aparatem, ponieważ moja komórka ma dobrą jakość i no i to znaczy jest jakaś różnica między aparatem a komórką, ale z tej komórki dobrze widać, no i no raczej wiecie, o czym zapomniałam? Dobra, zaraz się zrobi. Zgumkować tych wszystkich poprzednich linii, co były. Dobra. Dobra, tylko że teraz będę musiała... Nam się rozmazało. Dobra. Tam jak usłyszycie właśnie jakieś dźwięki, to moja szynszyla. Takie zwierzątko bardzo miłe, <laughs> jeżeli by ktoś nie wiedział. Raczej wszyscy wiedzą, co to szynszyla. No dobra. Teraz idzie w ruch ta kremowa kredka, kremowa z czym ona, z niedźwiedziami. O Jezu. No i dawajcie. Okej, dobra. <laughs> To będzie bardzo lekka karnacja, nie będzie leciutko, będzie lekko miała. O, mogę Wam też zrobić poradnik dotyczący ciała i karnacji, jak najlepiej dobrać do osobowości postaci, do wyglądu postaci, bo ogólnie ostatnio się tym zaczęłam interesować. Znaczy, ogólnie sobie rysuję na przykład jakąś osobę, twarz jakiejś osoby na przykład i potem myślę, co to mogłoby być, czy Chińczyk, czy muzułmanka, czy jakaś tam jeszcze murzynka. No dobra. Okej, dobra. Jeszcze tylko tą magiczną szarą kredką lekko zrobimy to. Już odkładamy. I chyba czarne jeszcze nie odkładamy.
Dobra. Ojeju. Dobra. Dobra, tu nasza stopa, która jest po prostu bezbłędnie piękna. No i teraz wszystko już pokolorowane. Wszystko. Dobra. Tutaj. I teraz to, czy to? Chyba zrobię jednak czarną, bo to wtedy by wyglądało, gdybym zrobiła granatową na że tu i buty i to, a to czarną to i to. To chyba może jednak by było lepiej zrobić czarną. Ogólnie opaski są czerwone, granatowe, czarne chyba też, a jak nie, to będą. No. I oto jest... O, czekajcie. Oj! Dobra. Kredki mi się rozwaliły. Znaczy, pomieszały się. No, ale już poukładałam. No, dobra. No, już jest poukładane. Przełożę właśnie. O, sorki, kamerkę zasłoniłam już chyba niejednokrotnie. O, dobra. Oto jest już nasza skończona praca. Strój ninja. Chciałam, o, pokażę wam, chciałam do tego tą głowę przerysować. O, dobra, wzięłam kamerkę. Tą głowę do tej, o, do tego stroju, tak żeby to drugi raz, ale właśnie nie wyszło mi i chyba już nie będę próbować. Chociaż może w swoim czasie przybędzie jej głowa. No.
No, to już chyba, znaczy to koniec naszej serii, no takich trzyczęściowego poradnika. Może was to zainspiruje. Może lubicie oglądać, jak ktoś rysuje tak jak ja. A może po prostu nudziliście się i chcieliście coś obejrzeć o mandze. No. O jeju! Czego nie pokolorowaliśmy tego. To ja już się z wami żegnam. Jeszcze popatrzcie tu przez chwilę na ten cudowny obrazek. <laughs> No. To wszystkiego dobrego i cześć.